Siemano. Zadanie 32, matura podstawowa. No i kurde, zobaczcie, zadanie za 5 punktów. No masakra. Tyle punktów. Zobaczmy, trudne czy łatwe. Czytamy treść, o co tutaj chodzi. Pewien turysta pokonał trasę 112 km i przechodząc każdego dnia tę samą liczbę kilometrów, po prostu ok, tyle kilometrów. I gdyby mógł przeznaczyć na tę wędrówkę o 3 dni więcej, to w ciągu każdego dnia mógłby przechodzić o 12 km mniej. Dobra, nie ogarnąłem. Raz jeszcze, czasami tak trzeba. Pewien turysta pokonał trasę 112 km. Dobra, wypisuję dane. Droga 112 km. Przechodząc tę samą liczbę kilometrów każdego dnia. X liczba kilometrów na jeden dzień. One day. Gdyby mógł przeznaczyć na tę wędrówkę o 3 dni więcej, aha, czyli jeszcze Y, liczba dni. To w ciągu każdego dnia mógłby przychodzić 12 mniej. Ok, czyli zobaczcie, mamy dwie sytuacje. Pierwszą oraz drugą. I tutaj zobaczcie, że jakby trasa się nie zmienia, nie? Trasa się nie zmienia, czyli ciągle jest S112. Tylko teraz tak. Liczba kilometrów teraz może przechodzić 12 mniej, czyli x minus 12 kilometrów, bo wcześniej liczba kilometrów nie wiemy ile, ale powiedzmy przechodził, nie wiem, 50 kilometrów, to teraz 12 mniej. No ale za to liczba dni mu się zwiększa o 3, czyli y plus 3. No i dobra, właściwie zapisaliśmy sobie całą treść tego zadania za pomocą tutaj wiadomości w postaci wyrażeń algebraicznych. No i jak obliczyć teraz tego x i y, no bo tutaj chodzi o to, ile kilometrów dziennie przechodził ten turysta, czyli właściwie szukamy x zgodnie z tym, co sobie tutaj pooznaczaliśmy. No i najpierw zastanówmy się, jak tutaj osiągnąć te 112 km. No bo wyobraźmy sobie, że jeżeli każdego dnia przechodził 1 km, no to ile dni potrzebował? Tak jest, 112. A jeżeli przychodził 2 km, no to połowę mniej, 56. No już na pewno widać, o co chodzi. Będzie to po prostu mnożenie. Ilość kilometrów razy ilość dni. Czyli x razy y równa się 112. Ale zobaczcie, że w drugiej sytuacji to jest dokładnie ta sama historia, tylko że tym razem ilość, wróć, coś chyba pomyliłem, ile kilometrów dziennie przechodził ten turysta, a nie, okej. To x to jest ilość kilometrów, czyli x minus 12, 12 mniej, ale y plus 3, 3 dni więcej. No i to się musi równać 112. No i co dostajemy? Układ równań, bardzo dobrze. Kto wiedział, wpisuje sobie plusa, a kto nie wiedział, to się nie przejmuje i klika suba i na pewno będzie wiedział w przyszłości. No i teraz tak, jak rozwiązać taki układ równań, bo tutaj widzimy taką nieprzyjemną sytuację x razy y. Natomiast szczerze mówiąc, bardziej nieprzyjemną sytuacją to są te nawiasy na dole, czyli w pierwszej kolejności to my sobie po prostu te nawiasy wymnożymy i dostaniemy xy dodać 3x, odjąć 12y i odjąć 36 równa się 112. No i zobaczcie, co tutaj właściwie się wydarzyło. Teoretycznie mamy tutaj xy, czyli moglibyśmy to podstawić, tylko kurczę, nie do końca chcielibyśmy to zrobić, bo wtedy nam zostanie tutaj taka właściwie sytuacja, w której mamy i x, i y, a to nam się w układach równań nie podoba. No nie chcemy takiej sytuacji mieć, ale akurat w tym miejscu jeszcze można to sobie zrobić. Uprości się nam ta sytuacja. Dramatu nie będzie i będziemy mieli 112, trochę za dużo tam zrobiłem. Może chociaż o 112, wstawiłem zamiast tego xy 112, no ale plus 3x minus 12y minus 36 równa się 112. No i zobaczcie, że te 112 się wesoło kasują. To na razie jeszcze nic złego.
Bo teraz nasze równanie przyjmuje taką śmieszną postać 3x minus 12y minus 36 równa się 0. No i to, co jeszcze możemy z nim zrobić, zanim zaczniemy to wszystko rozwiązywać, to jest podzielenie tego przez 3. Czyli tutaj 112 przepisujemy, x minus 4y minus 12 równa się 0. No i teraz już niestety prawie że nic więcej z tym nie zrobimy. Nie możemy zastosować metody przeciwnych współczynników, no bo tutaj nigdy nie odejmiemy tak w ten sposób tych równań, żeby nam jakaś z literek zniknęła. Zawsze x i y zostaną. A zatem jaka metoda? Metoda uniwersalna, czyli metoda podstawiania. I zobaczcie, z drugiego równania wyznaczymy sobie x. Można z pierwszego próbować wyznaczyć tego x, też byłoby wszystko w porządku, ale wydaje mi się, że tutaj będzie dużo łatwiej, bo dostajemy sytuację po prostu 12 plus 4y. A drugie równanie w takim wypadku to już nie jest xy równa się 112, tylko 12 plus 4y razy y równa się 112. No i teraz już możemy zabrać się do rozwiązywania tego układu równań. Pierwsze równanie niestety cały czas będziemy przepisywać i tutaj dostajemy 12y plus 4y kwadrat równa się 112. No i co robimy? Tak jest, dzielimy na 4, upraszczamy sobie nasze liczby. Pierwsze upierdliwie przepisujemy. Tutaj od razu zamienię sobie kolejność, na pewno wiecie dlaczego, bo będę chciał mieć równanie kwadratowe w takiej uporządkowanej postaci. Tu jeszcze 112 podzielimy sobie szybko na 4. Tutaj jest 2, 8, 3, 2, 8, czyli po prostu 28 na minusie, bo sobie przerzuciłem na lewą stronę. Ja wiem, że część nauczycieli nie lubi, jak ktoś przerzuca, a ja sobie będę przerzucał, ile mi starczy sił. Idziemy dalej. X jest równy 4y plus 12. No i tutaj mamy do rozwiązania równanie kwadratowe. To właściwie ja sobie je na boku rozwiążę. To będzie y kwadrat plus 3y minus 28 plus 3y minus 28 równa się 0. No i co? Wypisujemy nasze parametry a, b, c i będziemy liczyć najsłynniejszą na świecie deltę. Jeżeli o matmę chodzi, p kwadrat odjąć 4ac to jest coś, drogi uczniu, co ty musisz umieć w matematyce ustalać. Czyli jaki rodzaj równania masz i jak się je rozwiązuje. Tutaj mamy równanie kwadratowe, a zatem wjeżdża delta. I tyle.
No i co tu będziemy mieli? 9 dodać 4 razy 28. I teraz zobaczcie, że 4 razy 28 to my już wiemy, ile jest. Bo przed chwilą podzieliłem 112 na 4 i 28 wyszło. Że liczenie matmy rozwija. Mamy 121 jako deltę, a zatem pierwiastek z trójkąta to jest oczywiście pierwiastek 121, czyli 11. No i możemy przejść do podawania rozwiązań x1 oraz x2, prawda? Oczywiście, że nieprawda. Y1 oraz y2. Jestem ciekaw, kto w komentarzach napisze, że zorientował się na czas, że tu będzie y1 i y2. Naszą niewiadomą jest y. No i co? Będziemy od razu sobie wstawiali nasze parametry, czyli minus b to jest minus 3, plus pierwiastek z delty 11 przez 2, no to się równa 8 na 2, czyli 4, a y2 równa się minus 3 minus 11 przez 2, czyli minus 14 na pół, czyli minus 7. Ok, udało nam się te równanie kwadratowe rozwiązać, no ale ja Wam przypominam, że my rozwiązujemy układ równań. A zatem teraz to sobie kasuję i jedziemy dwa rozwiązania. W pierwszym y1 równa się, nie pamiętam, równa się 4, a na y tutaj mieliśmy wzór 12 plus 4y, czyli x1 to jest 12 plus 4 razy 4, bo już mamy y policzony, a zatem tu przepisuję czwórkę, a tutaj wpisuję 12 plus 16, chyba 28. Jeśli się pomyliłem, to poprawcie mnie w komentarzu. Tutaj minus 7, tutaj jest ta sama historia, tylko inna, wiadomo, razy minus 7 i dostajemy y1 minus 7, wróć y2, no to specjalnie zrobiłem, żebyście mogli napisać w komentarzach, że się nie znam. I mamy 12 odjąć 28, to chyba minus 16. No, chyba ok. Naliczyliśmy się, naliczyliśmy. I teraz tak, o co tu chodziło? Mieliśmy obliczyć, ile kilometrów dziennie dreptał turysta. No i teraz tak, to był x. Ustaliśmy x, prawda? Nawet dwa ustaliśmy. Czyli albo turysta dreptał 28 km dziennie, albo minus 16 km dziennie.
To wydaje mi się, że 28. Warto skomentować, że x musi być większy od zera, bo x to ilość dni. Tak dla świętego spokoju, gdyby przypadkiem w kluczu punktacji była sytuacja, że uczeń potrafi odrzucić niepasujące, niespełniające warunków rozwiązania. Właśnie takie nam tutaj wyszło. Pamiętajcie o tym i uważajcie na takie miejsca. To, że rozwiązaliście, to jest jedna sprawa, ale naprawdę warto skomentować, że coś wypada. Ok? No i tyle. I tyle. Proste liczby. Wydaje mi się, że szczerze mówiąc, to można było próbować sobie rozpisać tak jak tutaj i w końcu ktoś by do tych 28 km się dokulał, szczególnie, że tutaj nie każda ilość kilometrów, o ile zakładając, że to była pełna liczba kilometrów, no ale prawdopodobnie logika nam podpowiada, że o to chodzi, no to każdy by się raczej dokulał taką metodą łopatologiczną do takiego rozwiązania, że to będzie 28 km dziennie. Także no wydaje mi się, że zadanie jak za 5 punktów to raczej przyjemne. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, a póki co myślę, że to wszystko. Trzymajcie się, na razie.